Comes and goes. My weakness comes and goes.
No więc cześć, witam was po przerwie dwudniowej od filmów. Jeżeli oglądacie to w poniedziałek, to znaczy się wyrobiłem, zmontowałem film i w ogóle, to fajniej by było, jakbym się wyrobił. No ale tak, no jak mówiłem, jak oglądacie to w poniedziałek, to się wyrobiłem. No ale przechodzę do tematu odcinka. W dzisiejszym filmie będę musiał spędzić 24 godziny z moim kotem. Znaczy, nie będą to takie dokładne 24 godziny, bo prędzej czy później gdzieś pójdzie do krzaków, a nie będę z nim spędzał pewnie nocy, jakbym mógł. No ale tak już nie przedłużając tego wstępu, pamiętajcie o subiku i łapeczce w górę. Jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, to w prezencie dostaniecie taką czekoladkę, a jeszcze gdy zostawicie subika wraz z dzwoneczkiem, no to dostaniecie w gratisie taki oto długopis.
Fajniutki.
No więc już nie przedłużamy, widzimy się na dworze.
Be satisfied.
Dobra, ogólnie już jestem tutaj na dworze. Tam robią dalej drogę już od jakiegoś miesiąca chyba. No więc będzie tak tam burczeć. Ale o nie, nie ma kota, nie ma Kyci bardziej, bo Kycia tak się nazywa mój kot. Ja idę jej poszukać. Kyciu, jesteś tu? Jak jej nie znajdę, to po prostu będę musiał, no później chyba tu przyjść. Kyciu, Kyć, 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 jesteś tutaj? Słuchajcie, boję się, że jej tutaj nie ma. A jak Kyci nie będzie, to nie wiem, jak ja mam nagrać ten odcinek. Ja jej tutaj jeszcze poszukam, no i widzimy się po jakimś czasie. No i jak w końcu przyjdzie, czy coś takiego. Kurczę, ja nie wiem, czy ja nagram ten film. Okej, słuchajcie, po no dokładnie 4 godzinach właśnie Kycia się zjawiła. Kyciu, ale nie uciekaj. Myślałem, że z Kycią tego filmu nie nagram, no ale w końcu przyszła. No bałem się, że będę musiał czekać jeszcze dłużej. No ale tak, ja tutaj pokażę, gdzie ja myślę, gdzie ona była. Ona ogólnie się dosyć najadła i wydaje mi się, że była właśnie tam, o. Znaczy wiem, wydaje się, że takie opuszczone itp. No ale to dlatego, że Kycia tam odpoczywa, no i fajnie, no. Tam po prostu tyle siedziała. Kycia tutaj jest, jak widzicie już. No więc Kyciu, chodź, ja tutaj się pogłaskam trochę, no więc ja tu usiądę. No i czas spędzić te, no prawie, no na pewno nie 24 godziny, ale na jak najdłuższy czas z Kycią. No więc będziecie mieli teraz chyba jakiegoś timelapsa czy coś, jak Kycie głaskam. No więc no, będzie jakiś timelapse czy coś.
It goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
Okej, słuchajcie, głaskałem o niej, jednak znowu się przyszła przytulać, no ale głaskałem Kycie gdzieś takie 5 minut około. Jest naprawdę mi zimno w ręce, nie mam żadnych rękawiczek, więc jest minus. Kycia się cały czas tutaj leści, no i no z Kycią jest trochę gorzej niż z Aaronem, dlatego że z Kycią nie ma za bardzo co robić, bo z Kycią to tylko głaskać i w ogóle, bo z Aaronem to na przykład biegałem, coś się działo, a Kycia, jak widzicie, by się tylko tutaj leściła, robić tak, żeby było ją widać, ale no więc nie wiem, coś tam porobię z Kycią, mam nadzieję, że no, nie będzie jakoś nudno. Kycia ogólnie nie wie za bardzo, o co chodzi, no bo no nie wiem, no nie wiem, jak to określić. Nie wiem, co mam robić. Kyciu, powiedz, jakie masz plany do roboty, co? Powiedz, co byś chciała porobić. Nie wiem, co z Kycią, tak trochę się jakby boisz, czy coś takiego. No, ale tak, no Kycia tutaj się leści cały czas. Leści, to jest takie pospolite słowo, czy coś takiego. Znaczy, to jest takie swojskie słowo. Przytula to takie, no takie bardziej, no nie wiem, takie, no nie wiem, jak to określić. No ale ta leści to takie swojskie bardzo, nie wiem, tak mi się to kojarzy. No więc nie wiem, wpiszcie serduszka w komentarzach. No i nie wiem, co będę robił z Kycią. Będziecie mieli pewnie znowu jakiegoś timelapsa, albo po prostu będziecie mieli przejście do późniejszej godziny, czy coś takiego. Jak będzie już ciemno, postaram się być z nią jak najdłużej. Postaram się z nią być aż do momentu, dopóki gdzieś nie ucieknie do jakiegoś krzaka, czy coś takiego, tak jak wcześniej wam mówiłem. Bo no w końcu się może tak dziać, że Kycia już nie będzie wiedziała, o co chodzi, czemu ja tak za nią cały czas chodzę. No i pewnie gdzieś ucieknie do krzaka i czy coś. Nie wiem, czy zniszczę z nią jakieś <laughs> relacje, czy coś takiego. No ale będę się starał do jak najdłużej z nią siedzieć. Jak ja gdzieś pójdę, to Kycia też pójdzie, bo nie będzie już siedzieć tu, bo będzie jej się nudzić. No więc będę musiał naprawdę z nią siedzieć długo. Aaronem mógłbym na przykład pójść do domu, nie? I Aaron by cały czas był na podwórku, bo on nie może nigdzie pójść. No a niestety, ale Kycia jest wolna i może pójść gdzie chce. No więc nie wiem, macie znowu jakiegoś timelapsa, jak się z Kycią bawię. No więc ja tutaj wezmę znowu telefon, tak jak wcześniej. Pogłaskam Kycię, no i no nie wiem, no. Widzimy się potem. Okej, uwaga, chwila minęła, a Kycia gdzieś tam zobaczyła z góry jakieś ptaki itp. No i zaczyna się <laughs> dziać, czy coś takiego. Nie wiem, ale Kyciu, trochę jest nudno. No więc Kyciu, co byś robił? Co ty, Kycia, jesz?
Chwila, Kyciu, co ty jesz tutaj? Co ty tutaj masz? Kycia coś tutaj je, nie wiem, co to jest, ale... Kyciu, ale nie... Co? Nie wiem, co to było, ale no staram się jakoś, żeby Kycia się nie wystraszyła, bo ona się jakoś boi tego telefonu. Ojeju, ja wiem, co się teraz stało. Bo ogólnie gdzieś tutaj są te wróble itp. No i jednego z nich dwójka wypadła na dół. Tak jak właśnie tutaj widać albo nie widać. No i właśnie Kycia patrzyła, o co z tym chodzi. Ale uwaga, bo Kycia się no coraz bardziej zaczyna właśnie nie o co chodzi. Nie wiem, że ja nagrywam, no bo nie ogarnia takich rzeczy. Ale Kycia, co ty robisz? Kycia gdzieś tu poszła, odeszła ode mnie, a ja muszę do niej pójść. Kycia, uwaga, co ty będziesz robić? Kycia się będzie myć. Nie wiem, czy ja to pokazywać, czy coś takiego, ale... Czy to jest... Czy zwierzęta... Co? Może dla wszelkiej demonetyzacji nie będę tego pokazywał. No to widzimy się za chwilę. Macie przejście. Pyk. Okej, słuchajcie, Kycia, jak widzicie, teraz je tam. Dostała takie mięsko, no więc teraz sobie Kycia zajada. Jak widzicie, no smakuje jej. Ogólnie jest to takie mięso z rosołu, bo no dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest poniedziałek, a wczoraj była niedziela, czyli wczoraj był rosół. No więc o to chodzi w tym wszystkim. No więc Kycia teraz sobie zje. No i widzimy się potem o późniejszej godzinie, jak Kycia będzie coś robić ciekawego. Albo po prostu później, nawet jak nie będzie czegoś robić. Dobra, widzimy się potem. Okej, słuchajcie, jest już dosyć późno, naprawdę, no zaczyna być ciemno, jest zimno, a Kycia, jak widzicie, cały czas tutaj sobie siedzi. No i no masakra, no naprawdę jest źle, nie wiem, co mam robić ogólnie. Jest mi strasznie zimno w ręce, nie wiem, kiedy ta Kycia wreszcie pójdzie gdzieś coś tam robić. Naprawdę, no aż mi bolą ręce od zimna. No ale niestety muszę tutaj siedzieć, no więc jeszcze trochę posiedzimy. Okej, słuchajcie, Kycia gdzieś poszła, nie wiem, gdzie ona jest, nie? I teraz idę po nią gdzieś ją znaleźć. Kyciu, czy ty tu jesteś? Boję się, że ona już uciekła gdzieś. No i niestety się nie znajdę. Kyciu, Kyciu, Kyć, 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 czekajcie. Ja tutaj obrócę ten telefon i szybko szukamy Kyci. Gdzie ona jest? Chyba tam jest, tam się coś ruszało. Chwila. Idziemy tam. Kyciu, Kyciu! Jesteś tam? O nie, boję się, że straciłem Kycię. Znaczy, to trochę już <laughs> za poważne, ale nie wiem, gdzie ona jest. Gdzieś poszła, muszę ją jak najszybciej znaleźć. Nie wiem, ja idę szybko tam biegnę i może gdzieś tutaj będzie. Kyciu, kyć, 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 kyć. Kyciu, gdzie ty jesteś? O nie. Idę jeszcze tutaj poszukać. Tutaj jej nie ma chyba. No więc dobra, Kyciu, gdzie ty jesteś? Kyciu, kyć, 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 kyć. Ej, bo jej tu nie ma. Aaron tam w ogóle szczeka. I gdzie jest Kycia? No nie.
Niemożliwe, że ją zgubiłem. Tam jej nie ma. Gdzie ona jest? Nie mogę jej znaleźć, to nie. Dobra, jest Kycia, okej, okej. Słuchaj, o nie, Kyciu! O nie! Szybko biegniemy za Kycią, Kyciu. Czekaj, Kyciu! Kyciu, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, Kyciu, czekaj, wszystko jest okej. Dobra, nie bój się. Nic ci tutaj nie zrobię, wszystko jest dobrze. Dobra, słuchajcie, właśnie prawie straciłem Kycię. Nie wiem, czy Kycia mi ucieknie, no ale dobra, chyba jest opanowana sytuacja. No więc nie wiem. Kycia chyba jeszcze nie poszła. No więc, no jest dobrze, całe szczęście. Bałem się, że gdzieś ucieknie już. No i że skończymy ten odcinek, no ale tak, Kyciu. Dobra, Kycia się jeszcze tutaj leści, wszystko jest dobrze. Jest naprawdę strasznie zimno, no, naprawdę jest bardzo źle, ale Kycia cały czas jest, no i... No nie kończymy jeszcze tego filmu. Okej, słuchajcie, tutaj mnie prawie w ogóle nie widać. No ale myślę, że tutaj już zakończymy ten odcinek, dlatego że jest naprawdę strasznie zimno. No i naprawdę mnie bolą mega ręce. No więc ja już tutaj z Kycią jeszcze pożegnam razem z wami. No więc tak, ja się tutaj z Kycią i z wami już żegnamy. No więc nie wiem, czy coś tutaj jeszcze widzicie. Jeżeli tak, to chyba jest ok, ale pewnie nie, no <laughs> więc trudno. No więc Kycia tutaj jest, jak widzicie. Ale niestety już musimy skończyć, bo naprawdę jest mega zimno. Gdyby było no cieplej, to byśmy jeszcze dalej pociągnęli ten film, no ale naprawdę ja już nie wytrzymam. Nie wiem, czy ten challenge uznajemy, że zaliczony, nie wiem, ja się poddaję, już nie mogę. No więc jak mówiłem, to by było już na tyle. Pamiętajcie o subiku, łapeczce w górę, może mnie tu będzie widać. O, jak widzicie, tu jest łapeczka w górę, no więc pamiętajcie. No więc jak mówiłem, dostaniecie czekoladkę, zostawicie łapeczkę. No a jak subika, to taki fajny długopisik. No więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam. No i pa pa!
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.